W marcu, konkretnie trzydziestego pierwszego marca, obchodziliśmy pierwszą rocznicę powstania Stowarzyszenia Świętego Sebastiana. Trzeba powiedzieć, że stowarzyszenie jest silne przede wszystkim ludźmi, którzy do tego stowarzyszenia należą. Mamy wspaniałych członków, bardzo kreatywnych, pomysłowych, także ludzi, którzy chcą coś zmienić nie tylko w swoich parafiach, ale także w mieście, w Polkowicach, na pozytywne. Chcą dać dobre wartości, chcą or-, organizować różnego rodzaju eventy kulturalne, społeczne, także religijne. Chcemy przede wszystkim tutaj szerzyć kult świętego Sebastiana. To wszystko wpisuje się w patronat, który będzie ogłoszony czwartego lipca.
Pierwszy rok działalności stowarzyszenia jest za nami i w związku z tym, że minął rok, przyszedł czas też na pewne działania formalne, czyli podsumowanie pracy całego stowarzyszenia. Jako przewodniczący Komisji Rewizyjnej z dumą mogę powiedzieć, że działania zostały jednogłośnie pozytywnie zaopiniowane, także wszystkie uchwały zostały podjęte zgodnie z obowiązującymi przepisami w tej materii. Mam nadzieję, że dalsze działania stowarzyszenia będą również przebiegały tak sprawnie.
Członkowie stowarzyszenia włączają się we wszystkie uroczystości dotyczące nadania patronatu świętego Sebastiana nad Polkowicami. W ubiegłym roku, dwudziestego września, uczestniczyliśmy w spotkaniu w domu biskupa legnickiego Andrzeja Siemieniewskiego, gdzie została poświęcona ikona świętego Sebastiana dla Polkowic.
Potem został przygotowany specjalny śpiewnik, modlitewnik na peregrynację świętego, świętego Sebastiana i teraz ta peregrynacja się odbywa. Można powiedzieć, że jest to bardzo takie znaczące działanie Stowarzyszenia Świętego Sebastiana.
Modlitewnik do świętego Sebastiana przygotowali nasi członkowie, państwo Agnieszka i Marian Gabrowscy. Włożyli w to bardzo dużo pracy i serca, za co im serdecznie dziękujemy.
Jednym z celów Stowarzyszenia Świętego Sebastiana jest wspieranie działalności kulturalnej. Natomiast taką największą imprezą, która tutaj w naszej parafii Matki Bożej Łaskawej i Świętego Sebastiana się odbyła, to oczywiście koncert papieski. No i tutaj już zaangażowana była cała nasza parafia właściwie, nie tylko członkowie stowarzyszenia, ale no wszyscy, którzy mieli chęć no, zaśpiewać w tym koncercie. Były to zarówno dzieci, czyli chórek dziecięcy, jak i zespół wokalny, no i chór parafialny, to my starsi, którzy <laughs> wzięliśmy w tym udział również. No ale była też oprawa muzyczna, czyli zespół instrumentalny. No właściwie to nie był koncert tylko, to był taki spektakl słowno-muzyczny, który no, przybliżał nam, przypominał Jana Pawła drugiego, ale również no, Przypominał jego słowa, jego słowa, które do nas mówił w czasie pielgrzymek, które odbywał tu w Polsce, ale również słowa, które były jego słowami z jego poezji, z jego wierszy. Przeplatane to wszystko było no, muzycznymi tutaj utworami, które wykonywały dzieci, zespół, no i my. Była to taka integracja parafii, integracja różnych pokoleń, więc była to impreza, no, która na pewno odbiła się echem w całych Polkowicach, a chyba nie tylko. No właściwie dedykowaliśmy ten koncert no, jako takie uwielbienie no, za pontyfikat Jana Pawła drugiego.
Podjęliśmy różne inne inicjatywy, o których była już tutaj mowa, czy to o koncercie papieskim, czy też o koncercie patriotycznym, czy też o integracji, bo niezwykle ważne jest to, że udało nam się zintegrować środowisko Polkowic, a więc i dzieci, młodzież, i osoby dorosłe. Udało nam się dokonać takiej niezwykłej integracji tych środowisk. Także podjęliśmy działania charytatywne, pomocowe, bo stowarzyszenie pomogło tym, którzy są w potrzebie. Teraz też włączyliśmy się w pomoc Ukrainie, także myślę, że te wszystkie działania są niezwykle ważne.
Cieszymy się bardzo, że święty Sebastian jest z nami i, i myślę, że te działania, które podejmujemy, będą takie, żeby cała, wszyscy mieszkańcy Polkowic mogli też uczestniczyć i, i poznawać go i też za wstawiennictwem świętego Sebastiana być bliżej Boga.
Cieszymy się z tego, że już rok czasu działamy. Dziękujemy za wszystkich członków stowarzyszenia, bo naprawdę to, to są osoby wyjątkowe i tutaj chciałem podziękować tym wszystkim, którzy tworzą stowarzyszenie. Wielkie podziękowania i dla władz stowarzyszenia, dla całego zarządu, dla komisji rewizyjnej, ale też wielkie podziękowania dla każdego, kto dał serce, czas, możliwości, żeby tworzyć Stowarzyszenie Świętego Sebastiana. Oczywiście bardzo serdecznie zapraszamy, kto chciałby działać, włączyć się w pracę naszego stowarzyszenia. Serdecznie zapraszamy, jesteśmy otwarci na każdego chętnego, kto chciałby pomagać, pracować na rzecz lokalnej społeczności.